Witamy Państwa w setnym wydaniu Przeglądu Zagranicznego. Z uwagi jednak na to, że sporo się dzisiaj działo, nie ma zbytnio miejsca na celebrowanie tego jubileuszu. Powiemy o inauguracji polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej, o towarzyszącej jej protestach rolników oraz o dalszych napięciach w relacjach polsko-węgierskich. Przyjrzymy się też trudnej sytuacji frontowej Ukrainy. Z początkiem roku Polska historycznie objęła po raz drugi prezydencję w Radzie Unii Europejskiej, do końca zakończonego roku sprawowały ją Węgry. W piątek 3 stycznia prezydencję zainauguruje oficjalna gala w Teatrze Wielkim w Warszawie. Polskie priorytety na najbliższe pół roku to ogólnopojęte bezpieczeństwo, od tego militarnego, przez cyberbezpieczeństwo, czy bezpieczeństwo zdrowotne. Zgodnie ze zwyczajem szerzej o polskich priorytetach powie premier Donald Tusk na jednym z najbliższych posiedzeń Parlamentu Europejskiego. Prezydencja węgierska była dość kontrowersyjna, bowiem premier Viktor Orban, wykorzystując to, że jego kraj stoi na czele Rady Unii Europejskiej, podjął rozmowy dyplomatyczne z prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Szerzej węgierską prezydencję będziemy chcieli podsumować za tydzień. Bardziej istotnymi informacjami wydają się nie te, kto zaszczyci uroczystość inauguracji polskiej prezydencji, a to kogo zabraknie. Z powodów zdrowotnych do Polski nie dotarła szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, którą z kolei chcieli powitać polscy rolnicy, organizując w dniu inauguracji protesty w Warszawie. Protesty rolnicze zostaną zapewne z nami przez najbliższe tygodnie, wszystko wskazuje, że będą one odbywać się w większości państw Unii Europejskiej. Kością niezgody obok głośnego przed rokiem Zielonego Ładu jest też umowa z Mercosur, którą krytykuje też właściwie cała polska klasa polityczna. Tak mówił o niej były premier Mateusz Morawiecki.
Znowu przywołam czas, kiedy byłem premierem, zbudowałem koalicję razem z Francją, było tam jeszcze kilka innych państw i blokowaliśmy umowę Unia-Mercosur. To nie przypadek, że teraz, rok po utracie władzy przez Prawo i Sprawiedliwość, Ursula von der Leyen podpisuje sama właściwie umowę z krajami Ameryki Łacińskiej, które to kraje poprzez zalew importowanej stamtąd żywności do Europy będą zagrażać rolnikom europejskim, będą zagrażać rolnikom polskim.
W inauguracji polskiej prezydencji nie weźmie na pewno udziału premier Węgier Viktor Orban, czyli nie będzie symbolicznego przekazania. Węgierski premier nie został do Polski zaproszony, a nowy węgierski ambasador został przez polskie władze poinformowany, że jest niemile widziany. Jest to odpowiedź na udzielenie azylu ściganemu w Polsce Marcinowi Romanowskiemu oraz dalsza eskalacja relacji polsko-węgierskich. Na inauguracji nie pojawi się też prezydent Andrzej Duda, który wyśle niższego rangą reprezentanta.
Od kilku tygodni pojawia się sporo informacji o fali dezercji w ukraińskiej armii, co stawia ten kraj w trudnej sytuacji. W praktyce ograniczona jest rotacja jednostek, zatem na froncie operują wycieńczeni żołnierze. Przez 10 miesięcy ubiegłego roku ukraińscy prokuratorzy wszczęli 60 tysięcy spraw o dezercję, to rekord, chociaż grozi za to nawet 12 lat więzienia. Instytut Studiów nad Wojną w Waszyngtonie oszacował, że w zakończonym roku Ukraina straciła kontrolę nad prawie sześciokrotnie większą częścią swojego terytorium niż w pierwszym roku wojny. Na koniec wszystkie nasze czołówki z tej setki wydań.